Hej, siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zagram sobie Jarvanem na midzie. Kurde, myślałem, że może jakiegoś maga dostanę zwykłego albo melee postać. A gram na to gówno, które totalnie nie wiem, co robi. Już na ulcie jakoś skacze i nie wiem, dziwne rzeczy robi. Jakoś turbo OP mi się wydaje ta postać. Ile to bije, to jest chore jakieś. Normal. Nie ma nic innego. Nie będę testował postaci na rankedach. Nie wiem, szczerze paskudnie mi się gra te gry, zwłaszcza na normalach. Odkąd są wakacje i zwierzyniec się trafia. Teraz sobie wróciłem z pracy, zagrałem sobie jedną grę, już trochę mam dosyć. Ale nie poddajemy się. Próbujemy. Ajajaj. Nagrać coś na sobotę. Aha, fajne, nawet nie wiem, co mnie tam bije.
Radzisz się tym.
Jezu, jakie to jest głupie, no nie wiem.
Oświeć swój umysł.
A w dupę, bo... Ona ma jeszcze Ignite'a. Jest problem. Nie wiem, no wrzuca coś we mnie i potem wyciąga ze mnie. Fajnie tam. Kurde, Lee Sin, chodź tu. Co nie mamy w tej dżungli? Woli misia. O Jezus, ten zaś tamtego spotkał.
Widzę twojego ducha.
Nie zdajwujemy jej? No chodź, weź ją machnij. Gorsze jest to, że ja tej linii nie jestem w stanie tak do końca przepchać. Woli miś tu może przyjść, a ten Lee Sin nie chce przyjść na dive'a. Dobra, cofam się. Pierdziela. Tracę te parę minionów, ale będę miał lepszy recall. No w ogóle cooldownu nie ma na tym głupim spelu. Nie wiem, chciałem nagrać jakąś Jarvana pod atak speeda, jakiś kryt czy coś. Ale chyba mi nie wyjdzie na to gówno. Małe, które nie wiem, co robi. Bo jakiś Lethality też myślałem. Może Lethality już bardziej.
Radzisz się tym.
Dobra, frizujemy sobie linię.
Odpoczniemy dopiero
Okej. Okay. Przerwała recall. Nie wiem, które ciężko się gra. Nie wiadomo, co postać robi. Ja już swoją manę w ogóle straciłem.
Zniszczyć nieczystych.
Gdzieś. Jakimś cudem. Więc mnie to wkurza, że ona z takim HP sobie może stać. I nie jest za to punishowana. Na za chwilę Ignite, ale ona ma jeszcze flasha, więc...
Nie budzij ziemi.
Nie no, skacze to gówno, slowuje mnie. Ja pierdzielę, jak to jest głupie po prostu. Kolejna zjebana postać.
Zobacz mój świat.
A Lee Sin tutaj zaś nie przyjdzie. Czemu nie może tutaj przyjść? Tym zasranym Lee Sinem.
Potężniejszego przeciwnika.
Kurde, bym sflashował. Z pasywem bym ją mógł zabić. Ale no... Zasięgu raczej nie miałem. A Lee Sin jest niestety ślepy. Ten jungler byłby już milion razy na nim. Tak ja bym stał z takim hapekiem. Szkoda. Gdybym miał zasięg na flasha, to bym sflashował, ale... Nie miałem niestety.
Kto śmie mi się
Dobra, tam potem kupimy. Szkoda, że Lee Sin nie chce przyjść na mida. Bo ona ma 50 HP-aków. I cały czas stoi na tej linii. Niestety. I nie wiem, się cały czas się zastanawiam. Iść w te ataczki
Za mego ojca króla.
i już chociaż Lethality pójść. Jak ja będę miał szóstkę... A nie, dobra, ona już ma szóstkę. Nieważne. Aha. Moje Q, jej Q. No co to jest? 1/3 HP straciłem. 400 HP. Zeszło 350 na jednego spela. Ja jej rzuciłem Q, to się nawet nie zauważyła, że dostała damage. Nie wiem, Lee Sin nie może przyjść. Niestety. Nie miałem E, Q, ult. O ja pierdzielę na... Aha, i teraz mi to bierz. <gasps> Kurwa, no co za pies po prostu w tej dżungli jest.
By bronić moich
Nie trafi Q i musi miniony zapierdolić. Właśnie to co mówiłem. Ten chłop jeszcze nic nie pisze, ale takie zwierzęta się trafiają. No takie kurwy ciągle muszę trafiać. O fuck, chyba ginę.
Idzie na mida, zapierdoli CS i chuj. Zadowolony. Zajebiście, podoba mi się to. No to Q nic nie bije, no o co chodzi? Ja mógłbym tak obijać tego Q, no ale to Q nic nie bije, no w tym jest największy problem też. Za minutę mam ulta dopiero. Chyba wyrównany damage, nowa postać versus stara. Ja muszę użyć dwa spela, aby zrobić dasha, a ona sobie skacze. Na ulcie to już w ogóle tam ping-pong jest po prostu.
Naciesz się tym.
Skacze to gówno, nie wiem nawet jak to działa, ale widziałem tylko filmiki. Pierdolone.
Zniszczyć nieczystych.
O, teraz idziesz, no. Łagina. Dobra, przyszedł, fajnie. W końcu. No ja pierdzielę, ale ja many nie mam.
Dziś jest dobry dzień na śmierć.
Nie wiem, czy ja ci coś... Dobra, nie wiem. Mogę Ignite'a rzucić.
Nie rzucił ziemi.
Szkoda, że zarąbała, ale chuj. Dobra, coś wychodzi. Kurde, czekaj. Dobra, jolo. Strzelec, gdzie to jest? To se kupimy, dobra. To i to. Lecimy.
Bracia i siostry, stańcie u mego boku.
Buta mam w runach, tak? Okej, dobra. Bo te runy to mi Liga Legend wybierała, więc nawet nie wiem, co ja mam w runach. O, zauważył Listin, że na midzie można coś zrobić. Tylko ja też Ignite'a nie mam.
Odpoczniemy dopiero po śmierci.
Jest moje HP? Tylko nic nie bije, no o co chodzi?
Sprawiedliwa zemsta!
No i niewidzialna jest. Skaczę sobie, lowuję, jest niewidzialna. Fajnie mi się gra. Wave clear też ma popierdzielony.
Dajcie mi potężniejszego przeciwnika.
I w ogóle krótkie jest to Q jakieś. Czekaj, bo ja mam tak.
Naciesz się tym.
Dobra, lecisz. Zajebiście. Kurwa, krzyczę na tego Lisina, ale chuj, postarał się chociaż. Dobra, niepotrzebnie tutaj zostaję. Dobra, idę, mam manę. Na jedno combo będę miał manę. Nie dostał chyba tak speeda, z tego co widzę. Dobra, Aatrox tam już zabija. Narzekam na Lisina, ale teraz mnie kieruje. No ale w końcu widzi, że ta Aurora jest agresywnie turbo. Że można to spaniszować. I nie wiem, ale... Nie wiem, może przez to, że Lethality gram. No i mnie to zastanawia, jak to Q mało bije. Przecież też właśnie Lethality nie ma. Ale jej Q... Chyba to jest jej Q, nie wiem, no. Ale to jej takie wciągnięcie, a moje, no to jest różnica, nie? Mam tak speeda fajnego, więc...
By bronić moich poddanych.
O, idzie, fajnie.
Zobacz mój świat.
Ulta zużyła. Tylko już mi tylko to ulty nie zapierdolę, gościu. Będę wdzięczny. No dobra, idziemy, nie? O kuźwa, no to zajebisty. Jestem, no. Dobra, nie wiem, on coś tam robi, jakieś kręgle. O kuźwa. Fajny damage mu wcisnęła. A, pomoc w farmieniu. Fajnie, no. No i sobie stąd.
Bracia i siostry, stańcie u mego.
Dobra. Chociaż tyle. Czemu ona na mida poszła? Ja nie będę szedł na bota. Dwóch rędów. Dobra. Idź na bota, no chłopie. Ja nie będę... No idź stąd.
Dziś jest dobra.
Ja nie będę grał na jakąś serię z tym Milio, bo przecież żadnego combo nie wykonam. Emilio ciągle mnie będzie odrzucał i będę totalnie useless.
Gotowe?
Ej, ale nie wiem, tak useless się czuję.
Odpoczniemy dopiero po śmierci.
Może przez to, że gram na jakiś dziwny build, ale nie wiem. O kurwa.
Nie wiem, co mnie bije nawet.
Przeciwnik pokonany.
Dajcie mi potężniejszego przeciwnika.
Samolot leci.
Mego ojca króla.
Nie wiem, kiedy ja kurwa HP tracę, no o co chodzi z tą postacią? Wypuścili jakieś gówno i się grać nie da teraz, no kurwa.
Seryjny zabójca.
Ja nie wiem, co mnie zabija nawet.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Zobacz mój świat.
Rozbijcie ich oddziały.
Many zbytnio nie mam. Nie ma, ale no ja nie wiem, co mnie zabija, no. Naprawdę tak to powinno wyglądać, Riot? Jezu, czemu ta Kelly tam zginęła? Zagubiła.
Odmawiam wyzwania.
Nie wiem, czekaj. 220 many. Może być trochę problem. Też po level upie? Aha, no. Się zesrało.
By bronić moich poddanych.
Dobra, YOLO. Kuźwa, jeden autos. <clears throat> Nie poleciał.
Przeciwnik pokonany.
Ale fajnie, że ona sobie stała pod wieżą. I nie wiem, jakoś HP nie straciła. Ona jest w ogóle tykalna pod tą wieżą, czy nie? Już muszę przeczytać. Albo zobaczyć sobie powtórkę z gry. Bo to mnie bardzo ciekawi.
Przeciwnik pokonany.
Że jej HP pod wieżą nie spadało.
Demacja. Teraz i na zawsze.
Nie wiem, popierdolone są te nowe postacie od paru lat. Nie wiem, jest lato, a chłopy tną drewno, no to też jest popierdolone. Tak można w lato drewno ciąć dzień w dzień.
Zniszczyć nieczystych.
I ona nawet knock-upa nie dostaje. No co to jest za postać? No kurwa. Czemu mój knock-up na nią nie działa? Caitlyn zaś znowu przyszła mi farmę zajebać. Aha. Zajebiście. Nie, nie po farmie sobie dzisiaj.
Twoja drużyna
Nie wiem, kurwa, no kto w lato nie drewno, no. Już naprawdę litości, kurwa, żebym ciszę miał chociaż trochę.
Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Tacy idioci, kurwa, żyją. W środku dnia 30 stopni na dworze, chłop tnie drewno, no kurwa, kurwa, no.
Dwa trupy.
Dziś jest dobry dzień na śmierć.
Nie wiem, Lee Sin raz mnie wkurzył, ale tak to mnie w chuj kieruje. Ja też gram na jakąś popierdoloną postać po prostu. Jeszcze nigdy ani razu nie widziałem, żeby ta postać robiła. Że napierdala każdego jak pojebana.
Sojusznik pokonany.
Dajcie mi potężniejszego przeciwnika.
Tam jest milion mi combo przerwie. Woli mi się tutaj idzie. Dobra.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra.
Dwa trupy.
A, fajna pomoc, no.
Nie do powstrzymania.
Dobra, ale anemicznie, ale jakoś to wyszło. No, taką padakę zagrałem, ale...
Seryjny zabójca.
Odpoczniemy dopiero po śmierci.
Nie wiem, ale po tej ostatniej grze, gdy taki zwierzenie że dostałem, to trochę wkurwiony jestem, tak szczerze przyznam. Jeszcze jak widzę, że mam grać na to gówno,
Koniec serii.
Za mego ojca króla.
to już w ogóle mi tam coś
Koniec serii.
psychika pada.
Skupienie.
Kto śmie mi się przeciwstawić?
O, chociaż range zabijam na jedną Q. Chociaż tyle. Lol, jakieś lasery. Problem jest taki, że jej nie zabiję. No i tak gra już defensywnie, więc... Ma tu jakiś pinka?
Skupienie.
Ej, pół HP karma straciła. Pojebany jest ten champion, no ma jeden przedmiot.
Zawsze bez wahania.
Bardzik.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, asysty.
Stańcie u mego boku.
W ogóle co to jest? Włócznia? Jarvan ma włócznię, czy co to jest? Bo ja nie wiem tak szczerze.
Seryjny zabójca.
Dobra, mam kilka. Kurwa, to Q jakoś nie doleciało.
Seryjny zabójca.
Dobra, udało się, spoko. Małą szmulę bym zapierdzielił. <laughs> Milio z szyldzikiem przyszedł. Ale gówno.
Pustoszenie.
Nie wiem, tak to bym ją zabił go raczej. Dobra, się poddali.
Przywoływacz się rozłączył.